Hejka wszystkim, to Arabella Silentwater i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki szybciutki odcinek informacji, naprawdę bardzo będę się sprężać. Postaram się nie rozgadywać, ale skupmy się już od razu na temacie głównym tego odcinka, czyli dlaczego w tym tygodniu nie pojawiają się filmy i dlaczego nie będą się pojawiać prawdopodobnie do końca tygodnia i też w przyszłym tygodniu prawdopodobnie również się nic nie pojawi. Oprócz aktualizacji oczywiście, bo aktualizacje są dla mnie priorytetem i one będą się pojawiały. No może nie zawsze uda mi się nagrać w środę, ale zawsze na pewno się pojawi aktualizacja w każdym tygodniu. Ale wracając, dlaczego nie pojawiają się inne odcinki? Kochani, aktualnie, no u mnie generalnie teraz w szkole dzieje się bardzo dużo rzeczy. Mianowicie mam bardzo dużo sprawdzianów, bardzo dużo na głowie, bardzo dużo nauki i po prostu ta szkoła wysysa ze mnie całą energię, którą tutaj też pożytkowałam dla Was w postaci tej kreatywności, tych filmów, tego cieszenia się po prostu z nagrywania. A aktualnie po prostu nie mam w ogóle nawet siły, żeby usiąść wieczorem, nagrać coś dla Was, zmontować, wymyślić. Po prostu nie mam, nie mam na to siły totalnie. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. No, nie wiem po prostu ile to potrwa, ale na pewno kiedy wrócę już w pełni sił, to wtedy będzie Arabelkowy tydzień z uwagi na... Znaczy ze względu na to, że wybiliśmy dwa tysiące subskrypcji, za, za co Wam ogromnie dziękuję. Jeżeli chcecie mieć ze mną kontakt jakiś przez ten czas, kiedy będą pojawiały się tylko aktualizacje w środy, to koniecznie dołączcie na mój serwer na Discordzie Arabelki, do którego link jest w opisie każdego filmu. No i tam może będę się pojawiała troszeczkę częściej, bo jednak wiadomo. Ale no tak czy tak postaram się teraz skupić bardziej na szkole, bo nie chcę nic zawalić za bardzo, żeby już ten pierwszy semestr w miarę mi poszedł, bo wiecie, no jakoś trzeba to ogarnąć, tą szkołę niestety. E, więc słuchajcie kochani, no przepraszam, bo Arabelkowy tydzień miał się rozpocząć w przyszłym tygodniu, a no niestety nie dam rady tego ogarnąć do przyszłego tygodnia, mianowicie nie dam rady przede wszystkim przemyśleć tego wszystkiego. Wy mi piszecie propozycje do y, miksu piosenek od widzów i on oczywiście będzie, y, te piosenki na pewno się pojawią i no i ten miks oczywiście będzie i te piosenki się pojawią, co prawda może nie wszystkie, bo nie wszystkie na pewno mi się uda wykorzystać, ale ten miks się pojawi. Również pojawi się post o Q and A, pod którym będziecie mogli zadawać mi pytanka, więc naprawdę to wszystko będzie ogarnięte na spokojnie, wszystko, wszystko będzie ogarnięte, tylko po prostu na razie, na razie nie mam to siły i czasu. Także kochani, mam nadzieję, że mnie zrozumiecie, dajcie znać jak tam u was i do usłyszenia. Pa!
Me die waiting for your touch. I'll never, not ever Feel what it's like to lose you. Never again. So please forget everything.